Z czym kojarzył trener Chojniczankę przed przyjściem do nas?
No myślę, że z Damianem Primelem i z obronionymi karnymi, bo w przedostatniej kolejce sezonu, w którym wywalczyłem awans z Pogonią Siedlce, w 90. minucie obronił karnego i przez to musieliśmy czekać na ten awans jeszcze tydzień.
Najlepszy zawodnik, którego trener prowadził.
Marcin Bułka, obecnie grający, no kontuzjowany, ale grający w Arabii. Wcześniej Nicea, Chelsea, Paris Saint-Germain i reprezentacja Polski. Zaczynałem z nim, jak był jeszcze młodym chłopcem i później przeszliśmy razem drogę w Escoli, więc to taki można powiedzieć mój piłkarski syn.
Największy talent, który prowadził trener.
Baltazar Pierre, obecnie zawodnik Lecce. Prawie 4 lata pracowaliśmy w Escoli i niesamowity talent, jeśli chodzi o działania taktyczne, ale też no, wielki, wielki charakter i trudny zawodnik do prowadzenia, natomiast myślę, że tacy dochodzą do dużych sukcesów i ten pewnie największy sukces jeszcze przed Baltazarem.
Mecz, którego trener nigdy nie zapomni.
Pogoń Siedlce, GKS Jastrzębie. Mecz, który miał dać awans. Prowadziliśmy najpierw 2-0, później 3-1, ostatecznie przegraliśmy 4-3 po bramce straconej w 97 minucie. To był przegrany mecz, ale myślę, że nauczył mnie najwięcej wniosków z niego wyciągnąłem i myślę, że też mnie to ukształtowało dalej jako trenera.